Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem na temat technik radzenia sobie ze stresem. Jest to w pewnym stopniu kontynuacja filmiku, który już jest u nas na kanale, spotu Walcz z przeciwnikiem, nie ze stresem, który właśnie pokazuje te negatywne oddziaływania stresu, te czynniki, z którymi muszą mierzyć się sportowcy na co dzień, te, ten trud. Więc my dzisiaj przychodzimy tutaj z tymi pozytywnymi cechami, więc z tymi technikami treningu mentalnego, tak by sportowiec wiedział, jak przeobrazić te wszystkie negatywne czynniki w coś pozytywnego, żeby mógł przełamywać swoje bariery i iść po prostu do przodu. Więc tutaj chciałybyśmy wyróżnić przede wszystkim technikę potęgi wyobraźni oraz technikę oddechu, które wydaje mi się, że są zarówno najistotniejsze, jak i najprostsze po prostu do wykorzystania przez nawet początkujących sportowców. Ale również tutaj poruszymy techniki, które występują powszechnie wykorzystywane w treningu mentalnym, więc zapraszam do oglądania. Tak więc teraz przejdziemy do tych technik, które są wykorzystywane przede wszystkim przez profesjonalnych sportowców, najczęściej przez tych, za którymi stoi cały sztab osób pomagających im, przede wszystkim psycholog sportowy, fizjoterapeuta, lekarz. I tutaj pierwszą z takich technik wykorzystywanych przez sportowców jest technika biofeedbacku, która polega na tutaj kontrolowaniu czynników pobudzenia organizmu, tak żeby sprawdzić na przykład na podstawie tętna, jak tutaj stres wpływa na pobudzenie pracy serca podczas treningu, podczas meczu, jak to się rozróżnia, a następnie pracy nad tym, tak żeby te, te wszystkie czynniki pobudzenia były w miarę unormowane, żeby stres nie brał tutaj przewagi nad pobudzeniem ciała. Kolejną z technik radzenia sobie ze stresem jest trening autogenny, który polega na rozluźnianiu i napinaniu danych partii mięśni naszego ciała. I w tym treningu przede wszystkim należy zapewnić sobie pełen komfort i ciszę, tak żeby inne czynniki z zewnątrz nas nie rozpraszały, żebyśmy mogli całą swoją uwagę skupić na tym, co dzieje się w naszym ciele. I tutaj przede wszystkim ta technika polega na tym, żebyśmy potrafili przez nasz umysł oddziaływać na nasz organizm, tak żebyśmy wiedzieli, jak zwalniać oddech, jak powodować ciepło w niektórych partiach naszego ciała, jak powodować uczucie ciężkości, tak żebyśmy mogli opanować nasz organizm. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby w następnych etapach, czy to na treningu, czy już bezpośrednio na zawodach, zawodnik umiał uspokoić swój organizm, umiał spowolnić właśnie oddech, żeby nie przyspieszał go, żeby wiedział, jak zapanować nad wszystkimi odruchami w przypadku, kiedy pojawia się ten niechciany stres.
Kolejną techniką wykorzystywaną w treningu mentalnym jest technika poznawczo-behawioralna, która pozwala nam podzielić nasze cele na te nadrzędne i podrzędne. Jest to o tyle ważne, żeby tutaj rozgraniczyć, które cele powinny być dla nas najbardziej motywujące, które powinny prowadzić nas na sam szczyt, a na te cele, które tak naprawdę wywołują u nas największy stres, a nie są brane w ogóle pod uwagę przy osiąganiu sukcesu. Są one błahe i są tak naprawdę tutaj wymysłem naszego, naszej głowy, która wyolbrzymia te wszystkie najmniejsze problemy, więc tutaj warto rozgraniczyć to, co jest tak naprawdę dla nas nadrzędne. I teraz przejdziemy do technik, które są najczęściej wykorzystywane. Są to również techniki, które są wykorzystywane przez sportowców, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, swoją karierę. Więc tutaj pierwszą z takich technik jest potęga wyobraźni. I możemy ją rozgraniczyć na tą wyobraźnię wewnętrzną i zewnętrzną. Przede wszystkim zewnętrzna polega na tym, że wyobrażamy sobie siebie jako zawodnika, ale patrzymy na niego jako osoba trzecia. Mamy tutaj pełen wgląd na jego zachowanie zewnętrzne, widzimy, jak się zachowuje, jak się porusza i przez to ukształtowuje nam się tutaj pamięć ruchowa. Możemy zobaczyć, jak wykonywać pewne ruchy, żeby później przy stresujących sytuacjach przywołać sobie je i spróbować odtworzyć. Technika potęgi wyobraźni dzieli się również na tą część wewnętrzną, która pobudza nasze zmysły, stwarza nam obraz mentalny poprzez dotyk, przez wzrok, przez słuch. Tutaj często sportowcy wyobrażają sobie rzeczy właśnie takie poprzez zmysły, na przykład jak dotykają piłkę, tak żeby przygotować się do tego procesu serwowania podczas siatkówki. Na przykład próbują wsłuchać się w doping kibiców, który czeka ich przy następnych zawodach. Załóżmy na przykład piłkarze stosują tutaj sposób na zapach świeżo skoszonej trawy na murawie, więc tutaj te wszystkie czynniki oddziałują na nasze zmysły, tak żebyśmy później sobie przypomnieli je przy stresogennych sytuacjach. I teraz przejdziemy do ostatniej techniki oddechowej, którą może wykorzystywać każdy na każdym etapie. Jest to technika trzy sześć, czyli trzy sekundy podczas wdechu, sześć sekund podczas wydechu oraz system cztery osiem, czyli również na tej samej zasadzie cztery sekundy przy wdechu, osiem sekund przy wydechu. Ma to przede wszystkim za zadanie uspokoić sportowca, uspokoić oddech, bo często podczas stresu wywołuje się hiperwentylacja, czyli za szybki oddech, za szybka praca serca, co jeszcze bardziej stresuje zawodnika, ponieważ nie może wziąć odpowiedniego wdechu i uspokoić całego organizmu.
Tak więc to była ostatnia technika, którą dzisiaj poruszyłam. Mam nadzieję, że w dość przystępny sposób pokazałam, jak radzić sobie z tym stresem. Oczywiście pamiętajmy, że każdy ma indywidualny sposób na to, jak pokonywać ten strach na boisku. Więc pamiętajmy, że oprócz takich technik radzenia sobie ze stresem, oczywiście każdy ma dostęp do psychologa sportowego, który ma ogromną wiedzę i jest w stanie przeprowadzić profesjonalnie taki trening mentalny. Więc zapraszam do, do zapoznania się z tymi technikami, wykorzystania ich i oczywiście jeśli ktoś ma jakieś inne techniki, z którymi chciałby się podzielić, to zapraszam do komentowania naszego filmiku.